Wyobraź sobie mroczny las w Bawarii, są lata trzydzieste. W kręgu pochodni stoi sam Heinrich Himmler, unosi runiczny miecz ponad symbolem czarnego słońca. To nie jest scena z horroru ani upiorny bal przebierańców, lecz prawdziwe oblicze okultystycznego jądra trzeciej Rzeszy. Nazistowska elita chłonęła mistykę, by dodać swojej ideologii aurę pradawnej mocy. Jak biło okultystyczne serce Rzeszy? O tym w dłuższym odcinku z serii Oblicza Rzeszy, znajdziesz ją na moim kanale. Korzenie pogańskich wierzeń nazistów wyrosły w tak zwanym Bractwie Thule, które podsunęło Hitlerowi swastykę i mit Hiperborei. Gdy już partia objęła władzę, Himmler utworzył Ahnenerbe, instytut szukający świętego Grala, włócznie przeznaczenia i dowody, że Atlantyda leżała na ziemiach germańskich. Sceny z Indiany Jonesa nie były wyssane z palca. Niemcy faktycznie prowadzili zaawansowane badania archeologiczne przed wojną. Ekspedycje biegły aż do Tybetu, by mierzyć czaszki mnichów i potwierdzić aryjskie fantazje. W zamku Wewelsburg oficerowie S S przechodzili rytuały przy okrągłym stole rodem z legendy o królu Arturze. Posadzka wielkiej sali lśniła symbolem Schwarze Sonne, a inicjowani otrzymywali srebrne pierścienie z trupią czaszką i runą Sieg, rzekomo chroniącą przed kulami. Astrologowie w Berlinie wyznaczali daty ofensyw, gdy sytuacja na froncie gasła, słowo Wunderwaffe brzmiało jak zaklęcie. Jednak za świecami, runami i talizmanami stała brutalna pragmatyka, propaganda, przymus i przemysł zagłady. Okultystyczny teatr był maską, która miała dodać żołnierzom sensu, a przywódcom aureoli wybrańców losu.